W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny Patriarcho Święty Józefie, który zostałeś wybrany przez Boga ponad wszystkich ludzi, aby być ziemską głową najświętszej z rodzin, błagam Cię, przyjmij mnie w fałdy swego świętego płaszcza, abyś mógł stać się strażnikiem i opiekunem mej duszy. Od tej chwili wybieram Cię na mego Ojca, obrońcę, doradcę i patrona. I błagam Cię, abyś oddał w swoją opiekę moje ciało, moją duszę, wszystko, czym jestem, wszystko, co posiadam, moje życie i moją śmierć. Spójrz na mnie jak na jedno ze swoich dzieci. Broń mnie przed zdradą moich wrogów, niewidzialnych lub niewidzialnych. Pomagaj mi zawsze, we wszystkich moich potrzebach. Pociesz mnie w goryczy mego życia, a szczególnie w godzinie mojej śmierci. Powiedz mi tylko jedno słowo boskiego Odkupiciela, którego uznałeś za godnego trzymać w swoich ramionach. I Najświętszej Maryi Pannie, Twojej najczystszej oblubienicy, proś dla mnie o błogosławieństwa, które doprowadzą mnie do zbawienia. Zalicz mnie do grona tych, którzy są Ci najdrożsi, a ja wyruszę, by okazać się godnym Twojej szczególnej opieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.